Jestem i chcę wam pokazać, jak mój pies bawi się z kotem. I to jest naturalne, nie zmusiliśmy ich do tego.
No, no właśnie o to chodzi, to jest naturalne, że, że nie, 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 nie było tak. O, teraz, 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 teraz takie fajne. Ale było fajne, bo głowa była berżynka z tej strony, teraz tego nie widać, bo widać tylko Idia. O, teraz, teraz.
O.
No, już, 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 już mam.
No baw się.
Masz ich?
Mam, mam.
A już masz to z tego wpisane?
Nie, jeszcze nagrywam.
A nagrywasz. No. <laughs>
Dobra, to chyba jest...
Już.
Nie.
A, <laughs> jeszcze ruszył do ataku. A to, aha, nic, bo się powinno być. Jak to pieniądze macie na bilety, czy nie macie?
Co?
Bo jak nie, to dziadek wam da. Ile? Macie pieniądze na bilety?
Mamy, mamy.
Macie?
Mamy.
Ale ulgowy kupujecie, nie?
Nie, w tramwaju.
No ale ulgowy.
No tak.
No. No to, to jeszcze...
Dobra, my zaraz będziemy chyba musieli ich rozdzielić.
To po ile bilet? Bilet ile kosztuje?
Złoty czterdzieści pięć.
Od głowy?
No. Dobra.
Trzy złote chyba.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia.
O, proszę jemu na nie, nie ma się.